Jak wszyscy wiedzą, filmy Pedro Almodovara są dosyć specyficzne. Postanowiłem nagrać o nich chociaż jeden film, ponieważ zdecydowałem od jakiegoś czasu opowiadać Wam troszkę o kulturze hiszpańskiej, francuskiej, szwedzkiej, w ogóle o nieanglojęzycznym Zachodzie, bo mam takie wrażenie, że Polacy dobrze znają kulturę własną, brytyjską, amerykańską i czasem jakąś ze wschodu. Czyli na przykład ktoś tam się interesował Węgrami, ktoś tam się interesował Rosją albo jeszcze jakimś innym krajem i tak to w sumie wygląda, że Polak najczęściej patrzy na świat oczami własnymi, co jest normalne oczywiście, ale oprócz tego tylko Londynem, Waszyngtonem i czasem jakimś Budapesztem albo Bukaresztem. I to nie jest dobre, bo my mamy sojuszników głównie, najważniejsi nasi sojusznicy są w Europie Zachodniej, a większość Zachodu nie jest anglojęzyczna, więc należałoby troszeczkę się wgłębić w tą kulturę. I zazwyczaj jest tak, że jako standard rozumiane jest gatunkowe kino hiszpańskie, amerykańskie, czyli na przykład reżyser, który kręci 30 kryminał albo 30 komedię po kolei. Natomiast za dziwactwo uchodzi europejskie kino autorskie, które przecież w Wielkiej Brytanii też jest. To znaczy, że jeden reżyser próbuje różnych gatunków, albo łączy je ze sobą, albo tworzy coś, co trudno zaszufladkować. W Europie producenci są niewolnikami reżyserów. W Ameryce odwrotnie. Dlatego tak jest, że w Ameryce czasami można odnieść wrażenie, że reżyser kręci ten sam film w kółko, co się w Europie zdarza rzadko. No ale Almodóvar to jeszcze są dosyć specyficzne filmy. Dlaczego one takie są? Czy to dlatego, że artysta jest homoseksualistą, czy coś? Nie. Główną przyczyną jest to, że te filmy, na przykład, zobaczcie, to jest jego film z 1984 roku. Już sam tytuł jest dziwny, spójrzcie. ¿Qué he hecho yo para merecer esto? Czyli co zrobiłem, że sobie na to zasłużyłem. Dosłownie to znaczy, tak? ¿Qué he hecho yo para merecer esto? ¿Qué to co? He hecho to jest czas dokonany. Para, żeby, albo po, albo dla. Merecer to jest Zasługa, tak, zasłużyć, esto to. Tak, ¿qué he hecho yo para merecer esto? Hiszpanie mają dosyć osobliwy sposób pisania znaku zapytania i wykrzyknika po obu stronach. I ten pierwszy jest odwrócony, tylko oni coś takiego mają. Ale tutaj mamy z jednej strony znak zapytania, a z drugiej wykrzyknik, a powinien być znak zapytania z jednej strony i z drugiej. Odwrócony i normalny. Z tyłu normalny. Albo z obu stron znak zapytania. A tutaj mamy z jednej strony pregunta, pytanie, a z drugiej mamy exclamación, wykrzyknik, tak? Wykrzyknięcie. Już samo, czyli co zrobiłam, że sobie na to zasłużyłam? Bo ten film jest tłumaczony na polski język jako czym sobie na to zasłużyłam. Tak? I to można by oddać przez, to jest coś w rodzaju ¿qué he hecho yo para merecer esto? Tak? Coś takiego. Czym ja sobie na to zasłużyłam? Tak? Zdziwienie się obraca w oburzenie. Już sam tytuł jest dziwny. Bardzo artystyczny. Bardzo artystyczny. To, że u Almodovara sąsiadują ze sobą rzeczy typowe i nietypowe, czyli z jednej strony mamy jakąś typową rodzinę w bloku, takim jak wszędzie po Madrycie zbudowano na przedmieściach Madrytu, tak jak to było budowane wszędzie, tak i w Bordeaux, i w Paryżu, i tak samo w Warszawie, jak i w Czechach, jak i w Hiszpanii, wszędzie to samo, tak? Te bloki były budowane. Te bloki w państwach zachodnich są troszeczkę solidniej zbudowane, ale to też jest ta sama technologia mniej więcej. W każdym razie mamy w ¿Qué he hecho yo para merecer esto? Mamy zwykłą parę, tak? Matka, ojciec, dwóch synów. Ale mamy także sąsiadkę, która jest prostytutką o złotym sercu, tak zwaną, tak jak to się mówi. To jest taka typowa postać z kina włoskiego realizmu, do którego nawiązuje Almodóvar, tak, prostytutki o złotym sercu. Czy ktoś, kto robi coś dziwnego moralnie na co dzień, dlatego stara się być etycznie w porządku też na co dzień, nie? Na zasadzie kompensacji, czyli prostytutka o złotym sercu, coś złego, no, wątpliwego moralnie, tak, budzącego wątpliwości, ale w sumie to no, pracownica seksualna, tak, na tej zasadzie. W każdym razie to nie wokół takich postaci zazwyczaj te filmy się toczą, tylko zazwyczaj wokół postaci bardziej typowych, ale tamte postacie też są i one zawsze są. Dlaczego one zawsze są? Dlatego, że Almodóvar no, dorastał i próbował robić karierę filmowca jeszcze za generała Franco. I to było niemożliwe.
Nie mógł być pokazany zły mąż. Nie mógł być pokazany nieuczciwy, skorumpowany policjant. Nie dlatego, że nie było złych mężów, nie dlatego, że nie było skorumpowanych policjantów, więc błędem jest odczytywanie Almodovara jako jakiegoś wariata, lewicowca, który chce wszystkie autorytety upaprać z błotem, jak to się często w Polsce go szufladkuje. On nie jest nawet specjalnie lewicowy, on jest po prostu nieco troszkę liberalny, trochę anarchistyczny, ale tylko troszkę. To jest raczej na zasadzie, że on stwierdził, że to, czego nie wolno było pokazać za frankizmu, za dyktatury generała Franco, która się skończyła w Hiszpanii w latach w 75 zmarł Franco, jeszcze trochę ten reżim pociągnął ze 2 czy 3 lata, jedno z dwojga i koniec. Trudno to jeszcze policzyć, bo pierwszy premier był jeszcze z frankistów. Więc to trudno powiedzieć, czy frankizm się tam kończy w 76, czy może dopiero w 8. W każdym razie film, o którym wspominam, jest z 84, więc on jest już po tej zmianie systemowej. Dlatego te filmy są takie na zasadzie, że no jest zły, nieodpowiedzialny mąż, jest zły ojciec, jest zła matka, tak? Jest nieuczciwy policjant, jest nieuczciwy żołnierz. Takie są te filmy. Dlatego one takie są. Dlatego właśnie one są takie przeciwko niezasłużonym autorytetom. I inni artyści naśladują ten styl, bo on jest bardzo to połączenie tych silnych emocji, tam są często kłótnie, często dramatycznie się kończące, tak? Ten styl to nie są takie wyrywkowe kłótnie, takie dziobanie się przy rodzinnym, wspólnym posiłku czy robieniu posiłków w kuchni. Mówi się, że Francuzi robią najlepiej taką zwykłą kłótnię rodzinną przy stole albo w kuchni. Natomiast Hiszpanie robią te dramatyczne sceny, tak że w końcu ktoś kogoś tam przez przypadek popchnie i on tam ginie czy coś. Tego typu rzeczy są, to jest zgodne z tą hiszpańską la pasión, że te emocje są zawsze bardzo silne. Hiszpanie więcej narzekają, więcej chwalą, więcej przeklinają, więcej wychwalają niż inne narody europejskie i to jest fakt. To nie jest, to jest czynnik kulturowy. Dlatego nic dziwnego, że ich filmy są mocne. One są zawsze mocne. Komedie są mocne, tak? Wystarczy na przykład Torrente wspomnieć.
mocne są wszelkie inne filmy, tak? A jeżeli artyści hiszpańscy jeżdżą po świecie, to też ci tacy bardzo ekspresyjni robią karierę, czyli ci, co wnoszą tą specyfikę, jak Javier Bardem albo Antonio Banderas. Ci, którzy wnoszą specyfikę hiszpańską. Czyli właśnie on. Dlatego te filmy są takie niezwykłe i dlatego, a nie dlatego, jak się mówi w sposób nieładny, że Almodóvar jest jakimś wariatem czy coś. Bo nie jest. Tutaj przeczytam wam fragment właśnie tego, o czym jest tych rozmów, bo niestety kupiłem te rozmowy z Almodovarem i miałem nadzieję, że będzie coś takiego, co nawiązane, będzie miało bezpośrednie nawiązanie do tego, jakie ja filmy obejrzałem. No właśnie, ja znam te filmy nowsze trochę. Volver, Skóra, w której żyję. Tych starszych filmów znam znacznie mniej. Znam też Mala Educación, o tym, jak Claire lubi popedofiliować trochę, tak? Mala Educación. Dobry film, one wcale nie są, one właśnie podejmują trudne tematy i wcale nie w taki sposób, że się nie da tego obejrzeć, tylko właśnie się da. To jest niesamowite. On potrafi bardzo trudny temat, więc Volver, Skóra, w której żyję, La Mala Educación, te filmy ja znam. Z tych filmów, które tutaj są, obejrzałem kiedyś Kikę, ale nic nie pamiętam. Jest Todo sobre mi madre, wszystko o mojej matce, ale naprawdę dobrze pamiętam to tylko z tych wcześniejszych filmów, to tylko właśnie ¿Qué he hecho yo para merecer esto? I dlatego przeczytam wam najpierw, o czym ten film jest, bo z tego się nie dowiecie, bo to jest już wchodzenie na głębszą płaszczyznę jakiejś interpretacji rozmowy o tym filmie. Więc najpierw o czym ten film jest. Więc tam mamy Glorię. Gloria jest taką uciśnioną gospodynią domową, tak? Hiszpanie mówią ama da casa, czyli duszą domową. My mówimy gospodynią domową, my mówimy duszą domową, tak jak świętego Ojca i Syna, Świętego Ducha, tak? Dusza, ama de casa. Więc Gloria jest właśnie taką ama de casa, mieszka z mężem Antoniem, teściową, dwoma synami w małym, obskurnym, przepełnionym mieszkaniu przy madryckiej autostradzie, więc jest jeszcze hałas. Oprócz zajmowania domem i rodziną, ona pracuje też jako sprzątaczka. Żeby związać koniec z końcem, mieć siłę to wszystko robić, bierze amfetaminę. Amfetamina powoduje, że ona nie stara się popełnić samobójstwa. Takie coś. Czyli mamy zwykłą kobietę, która ma niezwykłe dosyć to, że ledwo ciągnie, tak, ze sobą i swoim życiem. Jej małżeństwo z Antonio, taksówkarzem, chyli się ku upadkowi. 15 lat wcześniej Antonio w Niemczech romansował pracował dla jako kierowca dla Ingrid Müller, niemieckiej piosenkarki, z którą miał krótki romans. Jedyną pamiątką po ich związku jest podpisana fotografia i taśma z jej piosenką Nur nicht aus Liebe weinen, którą on nieustannie puszcza z adaptera i której Gloria nie znosi. No i tam podobno też on dla Ingrid kopiował jakieś listy, które ona miała niby otrzymywać od samego Adolfa, Adolfa H. I tak dalej. Tutaj jest jeszcze jest dwóch synów, tak? Młodszy syn Miguel ma 12 lat, sypia czasem ze starszymi mężczyznami. <laughs> Tak to wygląda. Kiedy ona protestuje, mówi, że on zaprzestał tego, to on mówi, że on jest panem swojego ciała i tak dalej. Ma 12 lat. Najstarszy syn Glorii, Tony, ma 14 lat, chce zostać rolnikiem i oszczędza wystarczająco dużo pieniędzy, by kupić farmę rolną, handlując nielegalnie heroiną. I też oczywiście to ukrywa przed matką. Tak to jest. Jest jeszcze babcia, która jest uzależniona od napojów bezalkoholowych i marzy o powrocie do rodzinnej wioski. Czyli to pewnie dlatego wnuczek właśnie chce być tym rolnikiem, się wyrwać z tego małego mieszkanka. Przyjaciółmi Glorii są dwie sąsiadki, Cristal i Juani. Cristal jest prostytutką w złotym sercu, Juani zgorzkniała kobieta z obsesją na punkcie czystości, która znęca się nad swoją córką Vanessą, która ma moce telekinetyczne podobno. Tak? Czyli takie tutaj rzeczy są. Także widzicie, mamy połączenie rzeczy fatalnych zupełnie w najwyższym stopniu z rzeczami zupełnie realistycznymi. To jest niezwykła cecha właśnie filmów Almodovara, że te rzeczy się przenikają. Życie Glorii, no bo pechowe małżeństwa się zdarzają, ale żeby aż tak, wiecie, o co chodzi, tak? Życie Glorii stało się nie do zniesienia. Nie ma nadziei, pieniędzy ani możliwości, więc wraz z mężem walczy o płacenie mieszkania, telewizji, telefonu, oświetlenia, ogrzewania i tak dalej. Próbuje znaleźć dodatkowe pieniądze na opłacenie rachunków, więc zmuszona jest pracować dla kilku zbankrutowanych pisarzy. Kolejnym irytacją jest jaszczurka, którą Toni i jego babcia, czyli ci farmerzy, tak, przynieśli do domu. Gloria się waha, czy pozwolić swojemu synowi zamieszkać z dentystą pedofilem.
Bo no właśnie, co jest gorsze, tak? Pokonana Gloria, której farmaceuta odmówił podania środków uspokajających bez recepty, wraca do domu i zastaje męża przygotowującego się do zabrania swojej dawnej niemieckiej kochanki, która przyjeżdża, Ingrid Miller, na przejażdżkę. Wywiązuje się kłótnia, Antonio uderza Glorię, ona uderza go w głowę też, ale i on się tam przewraca i uderza szyją o zlew, umiera na miejscu. Policyjne śledztwo nie dochodzi winy Glorii. Toni i jego babcia wyjeżdżają z Madrytu do swojej wioski. Opuszczona Gloria rozważa popełnienie samobójstwa, zmienia zdanie, gdy niespodziewanie wraca jej syn Miguel i mówi, że chce się nią zaopiekować. Takie coś. Było to jedno z pierwszych dzieł, które weszło na ekrany w USA też i było bardziej znane przez to na obu kontynentach i tak dalej, i tak dalej. Niektórzy się dziwili, czemu ten film jest niezbyt dobrze technicznie nakręcony, ale to tak miało być. On był niskobudżetowy. Także tak to też niskobudżetowy, a też trochę taki miał być. Tak, celowe nawiązanie do realizmu włoskiego sprzed dwóch dziesięcioleci, bo dawniej Hiszpanie marzyli, żeby tworzyć takie trochę filmy moralnego niepokoju, żeby tworzyć takie filmy moralnego niepokoju, jak Włosi robili i nie musieli nikogo pytać o zdanie, tak, bo Włochy były wolnym krajem w 50., 60. latach, a Hiszpanie nie mogli takich filmów robić. Także przeczytam wam kawałek rozmowy o czym sobie na to zasłużyłam. Momencik. To był pierwszy film Almodovara, który osiągnął wielką popularność. Momencik. Gdzie to tutaj jest? Gdzie to tutaj jest? Aha, 59 strona. Dobra. Czym sobie na to, to jest oczywiście wywiad, tak? Czym sobie, jest pytanie, czym sobie na to zasłużyłam? ¿Qué he hecho para merecer esto, 84 rok, który nakręcił pan po Pośród ciemności, jest komedią jedynie pozornie. Często się śmiejemy, ale postać interpretowana przez Carmen Maurę jest od początku do końca tragiczna. Carmen Maura to słynna hiszpańska aktorka, która gra tam główną rolę w tym filmie. I w wielu innych filmach Almodovara też występuje.
Obraz w moich filmach jest bardzo dwuznaczny. Szczególnie się tak dzieje w tym filmie, w którym nie opowiadam o miłości, tylko o okrutnym, pełnym niesprawiedliwości codziennym życiu pewnej matki. Jest to postać niezwykle poważna, w tym duchu interpretowała ją Carmen Maura. Kiedy zobaczyła film, powiedziała do mnie: mój Boże, jakie to okrutne, jak ludzie mogą się śmiać z tak nieszczęsnej postaci. Historia jest oczywiście bardzo patetyczna, ale jest też dużo humoru. Jeśli o mnie chodzi, to nie przeszkadza mi, że widzowie chichoczą. Zauważyłem na końcu, że Carmen żegna się z synem, który wsiada do autobusu, żeby wrócić na wieś, tym Tonim, tym starszym synem. Nagle widzowie hiszpańscy okazują silne wzruszenie, tak jakby sobie uświadomili to wszystko, z czego się śmiali wcześniej. Przejmujący dramat kobiety, społeczną wymowę filmu. Carmen wraca do domu po rozstaniu z tym właśnie synem, nie musi się już niczym zajmować, nie musi już niczego układać, sprzątać, nie ma komu ugotować jedzenia. Jej życie staje się puste. I tutaj po jednej z pierwszych publicznych projekcji widzowie podchodzili do mnie, by powiedzieć, że nie znieśliby już, gdyby ona popełniła samobójstwo i że to jest nazbyt okrutne. No więc ona nie popełnia samobójstwa prawdopodobnie z tego powodu, a może z innego. Bo wraca ten młodszy syn i mówi, że chce się z nią zaopiekować, chociaż jest właściwie jeszcze ciągle szczylem. Jak zaklasyfikowałby pan gatunkowo film, czym sobie na to zasłużył? To kolejny przykład połączeniu kilku gatunków. Przede wszystkim obraz pozwalający nawiązać do formy narracji, którą lubię, włoskiego neorealizmu. Dla mnie neorealizm należy po części do melodramatu, swój specyficzny charakter zawdzięcza przywiązaniu wagi do świadomości społecznej, a nie tylko do uczuć. Tak? Czyli i społeczne kino, i uczucia. Jest to gatunek, który wyłącza z melodramatu wszystko to, co sztuczne, zachowując najważniejsze składniki. W czym sobie w tym filmie zastąpiłem większość kodów melodramatu czarnym humorem. Nie ma więc nic zaskakującego w tym, że widzowie odbierają najpierw jako komedię, a potem patetyczną, dramatyczną historię. Poczucie humoru jest bronią Hiszpanów przeciwko temu, co wywołuje cierpienie, co niepokoi, przeciwko śmierci. Humor jest obecny w całym filmie. Rozmyślnie utrzymałem postać Carmen, on mówi Hiszpanów, bo rozmowy prowadzi Frédéric Strauss, Francuz. Poczucie humoru jest bronią Hiszpanów przeciwko temu, co wywołuje cierpienie, co niepokoi, przeciwko śmierci. Humor jest obecny w całym filmie, ale rozmyślnie utrzymałem postać Carmen na marginesie tej tonacji. A ona bardzo dobrze to zrozumiała. Bez przerwy zaskakiwana jest szalenie zabawnymi sytuacjami, ale ani na chwilę nie porzuca swojej bohaterki, ani rejestru gry. Tak, bo życie robi z niej jaja sobie jeszcze w dodatku. Tak? Carmen zachowała umiar, nie ulegając wpływom, nie przerysowując nieszczęścia granej przez siebie bohaterki. Postać Carmen jest bardzo bliska obrazom gospodyń domowych granych przez Sofię Loren, a zwłaszcza Annę Magnani, czyli włoskich kinie.
Ciągle krzyczących na dzieci, niedbale ubranych, rozczochranych, zmagających się z problemami. Poprzez kreację Carmen odwołuje się do wcieleń tych wielkich aktorek. Często powołuje się pan na awangardę albo na klasyków kina. Bardzo rzadko mówi pan o współczesności, może z wyjątkiem właśnie tego neorealizmu. Pierwsze lata mojej kariery filmowej rzeczywiście pozostawały pod wpływem amerykańskiego undergroundu i tak dalej. Popkultura to dla mnie, o tutaj jest dużo, tutaj można by Do utraty tchu też film francuski, Zawrót głowy Hitchcocka, Nowej Fali troszkę mi się podobają, ale nie stanowią inspiracji. Bardziej amerykańskie czarne kryminały i westerny. A jeżeli już francuskie filmy, to raczej Do utraty tchu niż typowe takie bardziej filmy francuskiej nowej fali. W moich filmach kino jest obecne, ale nie jestem reżyserem kinomanem, który by tylko cytował innych aktorów. Kiedy wprowadzam jakiś fragment jakiegoś filmu, to nie jest to hołd, tylko raczej kradzież. <laughs> Dobra, co tu dalej? Jedną z najzabawniejszych scen, w czym sobie na to zasłużyłam, tworzą fałszywe reklamy. Fałszywe reklamy. Owa gra ze sztucznością, analiza funkcji reklamy. Mój stosunek do... To zresztą wykorzystał chyba pod wpływem Almodovara, wykorzystał też nasz ten twórca tego Dnia Świra, prawda? Tam też mamy fałszywe reklamy. No, Almodovar tu mówi. Mój stosunek do reklamy jest bardzo... Fałszywe reklamy też w Bananas użył Woody Allen. Czasem się robi, nie? Tak zwane pseudoreklamy. Mój stosunek do reklamy jest bardzo ambiwalentny. Reklama jest rozrywką i podoba mi się, bo jest rozrywką, ale świadomość, że codziennie oglądamy reklamę, gdyż w życiu nie ma bez niej ani jednego dnia, jest obecna bezustannie, jak Bóg i diabeł, jest czymś trochę przerażającym. Dlatego robię reklamy wyłącznie w moich filmach. Zawsze odmawiałem robienia prawdziwych reklam. Interesują mnie tylko jako gatunek filmowy. Rozumiem, dlaczego dzieci uwielbiają oglądać reklamy. Fascynują mnie takie historyjki, krótkie filmy. Reklama jest przestrzenią twórczą najbardziej otwartą na zwariowaną komedię, humor i surrealizm. Ponieważ moje filmy są bardzo miejskie, reklama to trochę jak mebel w mieszkaniach mieszczan. Stanowi część życia, dekoracji. W reklamie w bardzo krótkim czasie skutecznie i ekspresyjnie tworzy się Sytuacja i postać. Wydaje mi się, że tam jest troszkę podobne w jego filmach. Dobra, to nie jest aż takie ciekawe, jedziemy dalej. O tych reklamach, cały czas o tych reklamach. Zaraz przejdziemy, co tam dalej. Aha, tutaj. Promując w Hiszpanii wysokie obcasy, ja ten film widziałem, ale bardzo dawno. I tylko raz. Zorganizowaliśmy w kinie na Gran Via prapremierę, w której cała ekipa filmowa ukazała się na olbrzymich, wysokich na 5 metrów czółenkach ciągniętych przez urządzenia, w których korzystaliśmy przy realizacji filmu, buty na monstrualnych obcasach i tak dalej. Byłem pewien, że nazajutrz zdjęcia z tej prapremiery znajdą się we wszystkich gazetach, ale i tak dalej. Także kino utraciło zdolność łączenia ludzi, która to cecha została przejęta przez sport i koncerty. Więc bardzo lubię odtwarzać, wykorzystując pretekst prapremiery, ten sam klimat euforii i wielkiego ludowego święta, który towarzyszył scenie pierwszej inscenizacji w deszczowej piosence. Że kino kiedyś łączyło ludzi. No tak, teraz nie. To bardziej rzeczywiście, bardziej sport i muzyka, koncerty rockowe czy coś. To prawda. Mi się w ogóle wydaje, że wydaje mi się, słuchajcie, że europejska kultura traci na pochyleniu w stronę sportu i koncertów. Europejczycy są bardziej refleksyjni od Amerykanów i kino jest czymś bardziej ich. No ale i trochę straciliśmy przez to, że kino już nie łączy. Że włoskie zwłaszcza i hiszpańskie kino, które chyba najbardziej łączyło, nie za bardzo to robi. Ale to tak moje takie dodatkowe. Piosenka, którą po kolei śpiewają wszystkie postacie w tym filmie, to Soy lo prohibido. Jestem zakazem. Cały film jest swego rodzaju przedstawicielem idei zakazu. Piosenka najpierw śpiewa prostytutka, potem mała dziewczynka, potem śpiewana jest przez Bibi Andersen, która gra rolę kobiety jakby zapożyczonej z czarnego kryminału i tak dalej. Motyw zakazu nie został potem rozwinięty w pana filmach. Nie, najbardziej podobała mi się piosenka Soy lo prohibido. Tak się złożyło, że mówiła ona o zakazie zmysłowości, tajemnych różnych miłościach i tak dalej. Tak naprawdę moje filmy nie są na tyle moralne, aby w nich była mowa o zakazie, albo też są tak daleko moralne, że uniemożliwiają mówienie o zakazie. <laughs> Okej. W tym filmie jest wyjątkowo mało barw, przygaszone odcienia, smutny nastrój.
Odbicie brzydoty egzystencji. Dobra, tutaj jest jeszcze... Dzielnica, w której robiliśmy zdjęcie, jest jedną z wielkich inwestycji budowlanych okresu rozkwitu frankizmu. Uwidacznia poglądy władzy na temat komfortu dla proletariatu. Są to miejsca zupełnie nie nadające się do życia. Nazywa się je ulami, jak dla pszczół. Kiedy pracowałem w telekomunikacji, spędzałem całe dnie na obwodnicy, która ciągnie się wokół wielkich blokowisk. A oglądanie tej dzielnicy o monstrualnych proporcjach robiło na mnie wrażenie przygnębiające. Ucieszyłem się na myśl, że mogę zrobić z nich chociaż dekorację dla filmu. Tak, to prawda, te mrówkowce, w których mieszkają bohaterowie filmu, są bardzo przygnębiające. Tak to wygląda.